Rozstaliśmy się wytrymowani w locie poziomym na wysokości 3000 stóp. Nasza prędkość to 110 węzłów. Zredukuj teraz otwarcie przepustnicy o mniej więcej 20-30%. Obserwuj wskazania trzech przyrządów: wariometru, prędkościomierza i wysokościomierza. Samolot rozpoczął zniżanie, wytrymuj więc tak, aby leciał lotem poziomym. Nie używaj wolantu. Zaobserwuj, jak spada prędkość pozioma. Lecimy znowu lotem poziomym, ale już ze znacznie niższą prędkością. Na początku było 110, teraz spada prawie do 90 węzłów. A teraz ćwiczenie odwrotne. Otwórz maksymalnie przepustnicę i obserwuj wskazania tych samych trzech przyrządów. Gdy samolot zacznie się wznosić, wytrymuj go znowu do lotu poziomego i zobacz, z jaką prędkością poziomą leci. Nie używaj wolantu oczywiście. Jak widzisz, poziom lotu możemy zmieniać, używając jedynie trymera, niemniej jednak służy do tego ster wysokości obsługiwany przez wolant. Pamiętaj jednak o używaniu trymera, gdy chowasz lub wysuwasz klapy, rozpoczynasz zniżanie lub wznoszenie, zwiększasz lub zmniejszasz prędkość. Nie będziesz wtedy musiał siłować się z wolantem. Po prostu łatwiej ci będzie sterować samolotem. Teraz wracamy znowu na ziemię. Ustaw samolot na pasie numer 25 w Krakowie, skonfigurowany jak do startu. Popatrz na wysokościomierz. Pokazuje on prawie 800 stóp i ciśnienie 29,92. Wejdź w opcję ustawiania pogody w symulatorze i kliknij Customize. Kliknij Advanced Weather. Otwórz zakładkę temperatury i ciśnienia. W okienku mamy ciśnienie 29,92. Zaktywuj w tym okienku kursor. Zmień ciśnienie na 29 i wróć do samolotu. Zobacz, jaką wysokość pokazuje wysokościomierz. Mówiliśmy o tym, że działa on w oparciu o ciśnienie atmosferyczne, więc aby jego wskazania były prawidłowe, musimy skalibrować go do ciśnienia panującego aktualnie na lotnisku.
Ciśnienie prawidłowe i wskazania wysokościomierza również prawidłowe. Pamiętaj, aby przed każdym startem i przy każdej zmianie pogody prawidłowo skalibrować wysokościomierz. Teraz zmień ciśnienie w symulatorze na 29,92, skalibruj wysokościomierz i ustaw żyroskopowy wskaźnik kursu na 254 stopnie i będziemy startować. Twój docelowy poziom lotu to 3000 stóp. Staraj się wznosić z prędkością 80-85 węzłów. Po starcie utrzymuj kurs pasa, czyli 254 stopnie. W utrzymaniu prawidłowego kursu pomocny Ci będzie ustawiony wskaźnik na żyroskopowym wskaźniku kursu. Korekt kierunku lotu dokonuj za pomocą wolantu. Pamiętaj, że wszelkie ruchy wolantem powinny być delikatne i bardzo płynne. Nie wykonuj zmian położenia samolotu w sposób bardzo gwałtowny. To nie jest samolot akrobacyjny ani myśliwski. Jesteśmy ponownie na wysokości 3000 stóp. Przestaw teraz znacznik kursu na kierunek południowy, literka S na tarczy, czyli będziemy teraz lecieć kursem 180 stopni. Teraz wykonaj zakręt w lewo na wybrany kierunek w przechyle 10 stopni. Aby zakręcić, należy wychylić wolant. Gdy mówię wychylić, oznacza to niezbyt gwałtowne przechylenie go w prawo lub w lewo, a dokładnie w tę stronę, w którą chcemy skręcać. Wolant przechylamy tak długo, aż samolot uzyska wymagany kąt przechylenia. Teraz należy wolant przestawić do pozycji neutralnej, a samolot powinien pozostać przechylony o stały kąt. Gdy przypadkiem zaczął zmieniać kąt przechylenia, należy lekkimi wychyleniami wolantu przywrócić go do wymaganego położenia. Wartość kąta przechylenia możesz kontrolować na sztucznym horyzoncie. W górnej jego części są podziałki najpierw co 10 stopni, czyli 10, 20, 30, a później co 30, czyli 60 stopni i 90 stopni. W trakcie wykonywania manewru zakrętu nie powinieneś tracić ani nabierać wysokości. Musisz to kontrolować na wariometrze. Teraz przed Tobą nieco trudniejsze zadanie. Musisz wykonać zakręt o pełne 360 stopni, czyli zatoczyć krąg, albo jak to niektórzy mówią, orbitę. Zakręt wykonaj w przechyle o 15 stopni. Wartość kąta przechylenia możesz tym razem kontrolować w dolnej części sztucznego horyzontu. Są dwie długie podziałki. Pierwsza to 15 stopni, a druga 45.
W trakcie wykonywania zakrętów wspomagaj się sterem kierunku i dlatego musisz obserwować chyłomierz, który jest połączony z innym przyrządem zwanym zakrętomierzem, a całość nazywa się koordynatorem zakrętu. Mała sylwetka samolotu, która umieszczona jest na tym przyrządzie, będzie pokazywać Ci kierunek, w którym wykonywany jest zakręt. Natomiast kulka wskazuje, czy dobrze wychyliłeś ster kierunku. Kulka chyłomierza przemieszcza się w prawo i w lewo w szklanej rurce. Każde zbyt duże lub zbyt małe wychylenie steru kierunku powoduje powstawanie w samolocie dodatkowej niezrównoważonej siły i wytrącenie kulki z położenia neutralnego. Twoim zadaniem jest utrzymanie kulki w położeniu neutralnym, a służy do tego właśnie ster kierunku. Dlatego właśnie w momencie rozpoczynania skrętu ster kierunku i lotki są wychylane jednocześnie i w tym samym kierunku. Dlatego czasami mówi się, że skręt prawidłowy jest też skrętem skoordynowanym. Lotki odpowiadają za odpowiednie przechylenie samolotu, a ster kierunku nie pozwala na odchylenie się dzioba poza kierunek skrętu. Jeśli kulka pozostaje w położeniu neutralnym, skręt jest wykonywany prawidłowo. Cały zakręt powinien być wykonany bez utraty lub zwiększania wysokości. Przećwicz ten manewr, wykonując kręgi w lewo, w prawo przy zmienionej wartości wychylenia samolotu. Potrenuj także wykonywanie kręgów bez widoczności, ustawiając sobie w symulatorze noc i opierając się wyłącznie na wskazaniach przyrządów. Gdy opanujesz już kręgi na stałej wysokości, poćwicz zmianę poziomu lotu w trakcie ich wykonywania. Musisz to wszystko opanować w sposób absolutnie perfekcyjny.